Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo, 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 bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcineczku będziemy działać z Ogarem 200, a w zasadzie to nie z Ogarem 200, tylko z kołami od Ogara 200. Będziemy dzisiaj te koła przygotowywać do malowania. Może je pomalujemy podkładem, może nie, zobaczymy, jak tam wyjdzie z czasem, ale ogólnie trzeba po prostu wziąć się za te koła i je najzwyczajniej w świecie zrobić, żeby już były gotowe, żeby było można je założyć. Będziemy dzisiaj je rozbierać, wywalimy szprychy, założymy nowe, ale trzeba pomalować te felgi, bo felgi też będą malowane. Piasty, to wszystko dzisiaj będziemy robić, tym wszystkim się zajmiemy. I oprócz tego pokażę wam jeszcze dzisiaj, jak wszystko wyszło, jak wyszło to malowanie, ponieważ pod ostatnimi filmami parę osób mnie pytało, co z malowaniem Ogara 200, pomalowałeś czy nie pomalowałeś, kiedy skończysz malować? I w sumie nie wiem, no czy ja tego nie skończyłem malować? Chyba był film, jak kończyłem to malować, ale może po prostu nie pokazałem wam efektu końcowego. Teraz już tak szczerze mówiąc to nie wiem sam, przyznaję się bez bicia, że kurde, no nie wiem, czy pokazałem ten efekt czy nie, ale dzisiaj to wszystko zobaczycie. No i oprócz tego, czy coś będziemy robić, nie wiem, zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Najważniejsze dzisiaj wziąć się za te koła, bo trzeba je rozebrać, przygotować, poszlifować, pokombinować, żeby to po prostu miało ręce i nogi. No ogólnie plan był taki, żeby dzisiaj działać z silnikiem, ale stwierdziłem, że trzeba zrobić te koła, niech już to wszystko rama i koła będzie gotowe, a później ten silnik po prostu skończymy. No i tak jeszcze nie pojeździmy, i tak bez kół nie pojeździmy i bez silnika nie pojeździmy, także w sumie no bez różnicy, co będziemy robić, ale ze względu na to, że mam dzisiaj troszeczkę ograniczony czas, to stwierdziłem, że szybciej będzie po prostu pobawić się z kołami niż grzebać przy tym silniku. No i na samym początku wam jeszcze tylko przypominam, że na 3000 subskrypcji robimy sobie konkursik, także strzelajcie łapki w górę, strzelajcie subskrypcje, komentujcie, a jeżeli wbijemy 3000 subskrypcji do końca 2022, to będą jakieś dodatkowe nagrody, będzie po prostu więcej nagród w konkursie, może być osobny konkurs, nie wiem jeszcze, zobaczymy, jak to wyjdzie. Także co, nie ma co przedłużać, bierzemy się za robotę. No i o, tak to wszystko tutaj wygląda, nasze pomalowanie, to znaczy nie wszystko. Tutaj mamy te elementy, które są takie, no, te szare, siwe. O, osłona filterka, osłona na łańcuch, chociaż osłona może być jeszcze tak, że będzie przemalowana na czarno, ale na razie niech tak zostanie. Błotniki jeden z drugim, ogólnie to wszystko myślę, że całkiem spoko wyszło. No są tu te wżery takie, no ale tego nie będę szpachlował, no to jest romet i to też idealne nigdy nie będzie. No tutaj mamy drugi błotnik. Też kurczę źle nie wyszło, myślę. No tu jest taka dziura, no bo i tak to jest mocowanie bagażnika, więc nie było sensu tego spawać. A jak będzie to brzydko wyglądało, to się wtedy będę martwił. Tylko teraz, żeby mi to nie spadło, bo żeby się nie porysowało. No i nasz zbiornik, coś wyleciało. Aha, no jeszcze jakieś stare paliwo wyleciało z tego zbiornika. Myślę, że ogólnie tragedii nie ma. No zobaczymy, jak to wszystko będzie, jak się połączą te dwa kolory, ponieważ druga część Rometa, ale to już wszystko wiecie. Chociaż, no przypomnę, bo widzę, że jednak niektórzy chyba nie wiedzieli. Druga część Rometa jest czarna, czyli rama. O, żeby mi się to nie przewaliło teraz. Tu wszystko mamy, o, czarne, czarna rama.
Widełki też są czarne i to wszystko myślę, że całkiem spoko wyszło. No tutaj, a tu nawet jest też ładnie pod spodem pomalowane. Może jakieś tam minimalne są niedociągnięcia, ale wiecie, to było malowane sprayem. Także myślę, że i tak nie ma co tutaj narzekać. O, nóżka nasza. No, tak to się tutaj prezentuje na tą chwilę wszystko. Czy coś byśmy już mogli składać? No, kurde, nie wiem. O, bagażnik też jest czarny. Półka. O, wszystkie tutaj są czarne elementy. Czy coś byśmy mogli składać? No, nie wiem, no teoretycznie tak, bo brakuje nam tylko kół, więc ramę by można złożyć. Ale ogarniemy, tak jak powiedziałem, dzisiaj te koła i w następnym odcinku może coś poskładamy, a może będziemy grzebać silnikiem, nie wiem, ale już powoli to wszystko idzie do przodu. Ogólnie ostatnio dosyć długo nie było serii Taniocha Nie Wiocha, no ponieważ kurde, no co, były jakieś jazdy, były kombinacje, Ogar 200, coś tak za bardzo jakoś się nie mogłem do tego zmobilizować, ale najważniejsze, że już dzisiaj działamy, także teraz już bierzmy się za te koła. Dobra, no to jedziemy, trzeba by zdjąć najpierw oponki, o, jakoś się za nie zabrać, nie wiem jeszcze jak, ale jakoś trzeba to zrobić. Chyba tu nie będzie problemu. Tak myślę. Oponki i tak są do wywalenia, trzeba będzie inne ogarnąć. Prawdopodobnie się kupi chińskie, chociaż bym wolał nie, bo to pokazywałem wam ostatnio w komarze, jak te opony nowe wyglądają po roku, kurde, gorzej niż źle. No, cia. Wentyl wszystko zardzewiałe. Nie chcę wyjść. Wentyl wszystko zardzewiałe, kurde, nie chce wyjść. Trzeba mu trochę pomóc. Kurwa, nie wyjdzie. Jak to wyjąć? Ale powietrze trzyma dętka, kurde. Ale zaraz jak się za to wezmę, to już pewno nie będzie trzymać. Jakoś trzeba go odkręcić, tylko pytanie jak? Jakiś klucz, kurde, oczko, nic nie chce wejść zbytnio. Nie wiem, chyba trzeba będzie to jakoś uciąć. Szkoda dętki, bo trzyma powietrze, ale inaczej tutaj chyba tego nie zrobię. A może? W sumie to powoli tu idzie. Więc może się uda to odkręcić. Nie no, musimy to niestety zniszczyć, bo kurde, nie będę się tu z tym bawił za długo, bo nic z tego dobrego nie wyjdzie, no przykro mi, kurde. A szkoda. No niestety trzeba było takie coś zrobić, tylko teraz myślę, że odjebałem, bo chyba i tak tego wętla tu nie wyjmę. Musimy szprychy wyjąć, więc najpierw sobie te szprychy odkręcimy. Najpierw to musiał zębatkę w ogóle i tu rozkręcić tą ośkę, zobaczyć, co tu się dzieje. Już chyba zębatkę tak... Nie wiem, czy byśmy teraz wyjęli ją, czy nie.
O kurde. No powoli się to wykręca, ale widzę, trochę tu będzie zabawy to odkręcić, ale damy radę. Kurwa, tu jest wszystkiego ewidentnie za dużo. Cyk, ośka. Cyk. Mhm. Kurwa. Czemu to tak jest pojebane jakieś? Ciach, poluzowane wszystkie, teraz tylko to odkręcić. W ogóle już mnie tu na stole ten silnik od motorynki trochę denerwuje. Denerwuje mnie też fakt, że motorynki jeszcze nie ma, co jest w ogóle tragedią. No ale cóż, takie mamy terminy. Zębatka raczej zostanie ta. Jeszcze sobie później się przyjrzymy, ją wyczyścimy na pewno. Teraz dajemy na bok. No i możemy próbować zdejmować szprych. Ciekawe, jak te szprychy tu pójdą. Oczywiście wentyl nam blokuje teraz zdjęcie tej gumy. No, poluzował się, może jakoś go zadźwigniemy. Dobra, na razie. Na razie to nie jest pilne. Znaczy pilne, i tak trzeba to zrobić i tak. Na razie spróbujmy te szprychy tu poluzować jakoś. W sumie i tak te szprychy są do wywalenia i tak. Będę się tu teraz z nimi męczył i bawił. Nic to mi nie da. Chyba faktycznie zaraz będziemy je ucinać i tyle. No, trzeba je poucinać. Dobra, bierzemy się za cięcie. W ogóle, kurde, zobaczcie to. Szlifówka, kątówka, gumówka, chujówka, boszówka, jak to tam wszyscy nazywacie. Salegro za 42 albo 3 zł firmy Lund nadal działa. I tu wam powiem, że już trochę ona tu działa i trochę już tym pociąłem. Aż jestem w szoku, że to tak długo działa. I jeszcze wam przypomnę, że ja to topiłem we wiaderku z wodą, kurde. Kto nie wiedział, to sobie możecie gdzieś tam film obejrzeć, stare moje. Dobra, tniemy to, bo to kurde i tak nie ma sensu się z tym męczyć, jak i tak nam tylko obręcz czy piasta potrzebna i tak. Aha. Cyk, elegancko. Znaczy nie elegancko, ale... O, tak to się robi, kurde. Te szprychy jeszcze niech wylecą. Teraz nie wiem, czy tą obręcz może lepiej do piaskowania bym dał. Chyba tak, kurde, dam to do wypiaskowania i będzie z głowy. No i jeszcze tego fiuta trzeba tu jakoś uciąć.
Elegancko. Nie no, chyba tego nie będę czyścił, to pójdzie do piaskowania, bo ja tego nie doczyszczę tak jak powinienem, do malowania i coś będzie inna farba chyba odłazić, tak mi się coś wydaje. Nie wiem, jeszcze zobaczmy najpierw tą drugą felgę, zobaczmy jak pójdzie z tą drugą. Uuu, ale pająk. Weź wypierdalaj, gościu. Dobra, niech spierdala, nie będę go zabijał. Święta idą. To jest ogólnie, widzę, w lepszym stanie niż tylne. Może nawet ta oponka zostanie, jak się nada. Zobaczymy, jak się przyjrzymy. Ogólnie całe jest w lepszym stanie, nie jest aż tak pordzewiałe, ale i tak trzeba je tu rozebrać. Znowu wentyl znowu, kurde mać, tu nas blokuje. Ale tu widzę, że się nakrętka chociaż odkręca, więc nie powinno być źle. Ciach. Wychodzi cały komplet. Nie ma tej osłony na szprychy, mniejsza o to. No i co, trzeba też rozebrać ośkę. Wyjąć. Ciach. Jedziemy z tą wycinką, kurde. I cyk. Kurwa, te koraliki tu potrzebne. Ciach, obręcz gotowa. Piasta teraz też trzeba ją uwolnić. Kurde, trochę jest zabawy z tym wyciąganiem z tych szprych z tej piasty, ale nie wiem teraz, czy tą piastę też trzeba będzie pomalować. Chyba się da to pomalować, mimo że to aluminium. Nie, no, na pewno się da. Też dam do piaskowania chyba. Zobaczymy zaraz tam papierkiem, jak pójdą z tymi, jak pójdzie z tymi obręczami. Jak będzie szło ciężko, to w ogóle się z tym nie będę bawił. I cyk, piasta uwolniona. To idziemy teraz na stół. Dekle tych piast. Przedni trzeba będzie załatwić na pewno inny, bo tu jest wyłupane. Nie wiem, poszukam, może gdzieś taki znajdę. Jak znajdę, to będzie fajnie, a jak nie znajdę, to nie będzie fajnie, trzeba będzie coś szukać. Z tym na pewno będzie trochę roboty. Zobaczmy, jak to w ogóle będzie schodzić, ale no nie, nie doczyszczę chyba tego tak jak powinienem. Muszę się dowiedzieć, ile kosztuje takie piaskowanie. Tu są jeszcze szprychy, kupiłem komplet szprych na przód i tył. I w sumie dobra, powiem wam, bo nie wiem. Ogólnie myślę nad tymi felgami tak. Złote obręcze, złote piasty i szprychy, nie wiem, czarne, może białe, a może zrobić tak, że złota obręcz, czarna piasta i szprychy, nie wiem, białe, złote na pewno nie, bo się to nie będzie mi to pasowało. Złota obręcz ze złotymi szprychami według mnie nie będzie pasowało, a może czarna piasta, czarna obręcz i złote szprychy, a może szprychy zostawię takie, a zrobię złotą piastę i złotą obręcz. Kurde, no nie wiem, możecie tutaj coś zaproponować, jakiś kolorek, jakąś tutaj kompozycję kolorystyczną, że tak powiem, bo naprawdę nie wiem jeszcze, jak to pomalować, nie chcę też tego zrobić, tak jak powiedziałem, pochopnie, żeby później nie żałować i żeby tego nie przemalowywać. No i co, i szprychy? Kurde, tak myślę, że najlepiej to było tego nie malować, bo tu będzie kupę roboty to pomalować. To znaczy może kupę nie, ale trochę będzie zabawy, żeby to pomalować. A ja muszę i tak to pomalować i później całą obręcz i wszystko dać do wycentrowania, do złożenia to koło, bo no nie znam się, nigdy koła nie składałem, nie centrowałem, nie robiłem, więc to wszystko będę musiał dać do kogoś, kto to po prostu robi. Mam tu jednego takiego, powiedzmy, fachowca, który takie rzeczy mi ogarnia, zrobił koła z komara, z ogara, także się na pewno zna i tutaj też na pewno ogarnie temacik. Na dzisiaj kończymy, na dzisiaj to wszystko. Też sporo osób pyta o motorynkę, tutaj macie od niej silnik, tak jak już mówiłem. Motorynka cały czas jest u lakiernika i po prostu chyba ją stamtąd zabiorę i nie wiem, dam komuś innemu do pomalowania, bo ile można czekać. Ale na razie jest Ogar 200 i będziemy działać z tym Ogarem 200, żeby nie robić 15 rzeczy naraz. No i co, i to tyle. Strzelcie łapkę w górę, strzelcie subskrypcję, bo na 3000 subskrypcji robimy sobie konkursik. No i napiszcie komentarz, co o tym wszystkim myślicie. Może macie jakieś rady, porady, wskazówki, może dzisiaj coś źle zrobiłem, to wszystko dawajcie w komentarzu, po to są komentarze. Trzymajcie się i do następnego, cześć!